Siemanko, mordy, mordunie. Nie uwierzycie, co mi się dzisiaj przytrafiło. Lecę dzisiaj na mecz Bayern kontra Bayer Leverkusen. Idę ze znajomym. Nagram wam dużo relacji. Gdy wrócę z meczu, wrzucę filmiki z wyjściowej jedenastki. Oczywiście z bramek. I do podsumowania będę miał mecz z Kiel, Dynamo Zagrzeb z Werderem Bremą, dzisiaj z Leverkusen. To wrzucę wam razem długi vlog. Teraz się nadaję na U-Bahn. Jeden U-Bahn, drugi U-Bahn. Poczekam na znajomego. Ten bilet mi da. Oczywiście ten bilet drogo nie kosztuje, 60 euro. Ale dzisiaj to jest mój dzień. Dzisiaj lecimy po 3 punkty. Mamy dużo rachunków do wyrównania z Leverkusen. Przede wszystkim zagrać konsekwentnie w obronie. I przede wszystkim zagrać odważnie, nie bać się. Gramy u siebie. Mia san mia. I przede wszystkim po 3 punkty i odskoczyć Leverkusen w tabeli. I zagrać odważnie, nie bać się, agresywnie, do przodu, jeszcze raz do przodu. Gdy wrócę do domu, to coś tam wam wrzucę. A na razie się udaję pod stadion. Już mamy już tą godzinę, że już trzeba jechać. Zostało 2 godziny 30 minut. 2 godziny, przepraszam, 30 minut, dobrze mówię. I lecimy, panowie. Dzisiaj to jest nasz dzień. I przede wszystkim do przodu. Mia san mia, Pagmas. Po 3 punkty dzisiaj. Pokazać im miejsce w szeregu i zrewanżować się z lutego za tą porażkę 3-0. A reszta to mam nadzieję, że się ułoży. W tygodniu Liga Mistrzów, w środę z Aston Villą na wyjeździe. Później gramy u siebie, przepraszam, później na wyjeździe gramy następną niedzielę z Eintrachtem Frankfurt 17:30. Później znowu przerwa na kadrę. Ale na razie skupmy się na tym dzisiejszym meczu. Bayern Monachium, Bayer Leverkusen, sobota, 28 września, 2:24. Także chopy, gaz, jeszcze raz gaz. Forza Allianz Arena, Mia san mia, do boju po 3 punkty. Przepraszam, że się do was nie odzywałem, ale wiecie, jak jest. Praca, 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 jeszcze raz praca, ale dzisiaj mam czas. Gdy wrócę z meczu, to późnym wieczorem wrzucę wam vlog podsumowania 4 meczy. Pozdrawiam, miłego piłkarskiego meczu, miłych piłkarskich emocji. Do przodu, mia san mia.